Ile osób będzie zajmowało się pozycjonowaniem mojej strony? Właśnie dzięki temu, że postawisz na agencję, a nie na pojedynczego specjalistę czy małą agencję SEO, Twoją stroną zajmie się grono różnych fachowców. Jak już wcześniej wspomnieliśmy, otrzymasz kontakt do dedykowanego specjalisty SEO, który stanie się główną osobą odpowiedzialną za kontakt z Tobą i pozycjonowanie Twojej witryny. Pracując nad Twoim projektem, będzie on współpracował także z całym zespołem fachowców, wśród których będzie młodszy specjalista SEO, wspierający specjalistę SEO, copywriter, który zajmuje się przygotowaniem unikalnych tekstów, które zostaną opublikowane w obrębie strony lub też poza nią, programista, który zajmuje się sprawami technicznymi na stronie, np. podczas optymalizacji witryny, SEM, SEO konsultant. Głównie na samym początku ten specjalista odpowiada za dopasowanie zakresu usług do Twoich potrzeb, a następnie za ustalenie warunków umowy. Kiedy będziesz chciał w przyszłości zwiększyć budżet na pozycjonowanie lub skupić się bardziej na jakimś aspekcie, to właśnie ten specjalista Ci pomoże. Office Manager. Odpowiedzialny jest on za wystawienie faktur czy kontrolowanie tego, aby były one opłacone w terminie. Wielu naszych klientów decyduje się również na pozycjonowanie poza granicami Polski. Wtedy podczas pozycjonowania konieczna jest także współpraca z tłumaczem, który przekłada wszystkie treści na wybrany język obcy.